I to znowu też pod wodą. Ile na ten moment mam tych inhibitorów? Ale to fajnie.
Wypuśćcie mnie! Tylko nie to!
Dobra, lecimy po inhibitora.
Wykryto pojemnik z inhibitorami. Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
Okej, czyli muszę ciuchy coś sprzedać. Ja tutaj mogę 4, to no nie za dużo. Na szóstym. A ja tutaj mogę bezpieczne se strefy zrobić, które tutaj nie mam. Nie, tutaj mam wszystkie. Tutaj jest na trzecim anomalia. I to tutaj tylko mam inhibitor jak na razie. Bo patrzę, tutaj mamy z tu i tu. O, tutaj niby. Nie, gdzie to jest? Tam muszę się plować. Nie wiem, czy ja w bezpiecznych strefach to tych, co mogę wejść jak na razie.
To jest po drugiej stronie... A, bo to jest pod wodą. Tak podejrzewam. Ja mam ze słabe bronie. Znak i łopatę. Właśnie tak myślałem, że terytorium regeneratów wejdę. Tutaj ja byłem? Tak, tutaj byłem, bo tutaj poprzedni odcinek skończył. Okej, czyli podobno to stosować muszę. Tu najpierw siebie.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Oho, na górze. Teraz wspinamy się na górę. O Jezu. Okej.
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
No i tutaj hak bym nie był mi potrzebny. Okej, mam... Dobra, i mam zwiększone... Chcę tą las podnieść. Dobra, może będę mógł podnieść, jak otworzę tutaj ten las. Okej. I teraz misja mi się powinna właśnie zaliczyć 900 zwinności. W ogóle randomowo, bo to tam bym chciał iść. Okej, tutaj podobno mogę. Wiatrak mogę odblokować, ale nie chcę jak na razie.
O, tutaj być bezpieczny. Więcej tych bezpiecznych stref, tym więcej dla mnie tego. Ile, której mam...
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Okej.
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
Czyli tutaj jest anomalia do wzięcia. Do pokonania, ale na którym anomalia? Na piątym, tutaj mam... Czyli zazwyczaj mam tutaj anomalię do pokonywania. Dobra, czyli mogę... Tak, anomalia, normalnie mogę fabułę po prostu sobie zacząć teraz. Lecimy z fabułą?
Hayden, jesteś tam? Dołącz do nas w barze.
Nas? <laughs> Jakich nas? Frank?
Dobra, lecimy.
Najważniejsze to zbilansowana dieta. Nie trzeba jeść dużo, byle w dobrych proporcjach.
Jakby coś tam mógł być. Dobra, tutaj jest winda.
A. No nie.
Trzeba kuć żelazo, póki gorące.
Ulepsz broń.
To mocny towar, ombre.
Tak. I nie mam kasy, ale mogę zrobić tą kasę.
Stary, uzupełnić zapas.
Sprzedam ci wszystko, złotko. Skarbie, potrzebowałam tego jak nigdy.
Trochę będę miał tej kasy z...
W odpowiedniej chwili to sprzedałeś. Dobrego nigdy za wiele, prawda, <laughs> skarbie?
No te słabsze, te...
Dopiero co sprzedałam ostatnią sztukę. W sumie, co mi tam? Skąd wiedziałeś, że tego potrzebuję?
Ile mam? Na razie 500 tych sztuk.
A ja się martwiłam, że to mi się skończy. Właśnie to zamawiałam. Chętnie cię z tego odciążę. Czytasz mi w myślach, słodziaku. Liczę, że się jeszcze spotkamy.
Ile?
Co w ogóle mogę dla ciebie zrobić?
Mam mało.
Uwaga!
To kotek.
Mój tata ma kotka.
On kłamie, a jego tata jest łysy.
Najważniejsze to zbilansowana dieta. Nie trzeba jeść dużo, byle w dobrych proporcjach.
Ani, bądź miły.
Kiedyś człowiek zapisywał się na dietę i przywoził.
Czerwony mi się wypisał.
Dobra, lecimy.
No weź, gadaj. Myślimy wtedy
To prywatna impreza, czy każdy może wbić?
Sporo zrobiłeś dla miasta, Aiden. Dla nocnych biegaczy. Kiedyś będziesz jednym z nas. Będzie z niego niezły biegacz, co, Lawan? Hm?
Najlepszy.
A co do dziś? Hej! Słuchajcie! Chciałem coś powiedzieć.
Ej!
Słuchajcie mnie!
Hej! Zamknijcie się wszyscy! Frank chce coś powiedzieć.
Na mocy resztki danej mi władzy ogłaszam Lawan oficjalnie i na zawsze nocnym biegaczem.
Tak, kurwa!
Nie pierdol! Frank? Czyli reaktywujesz nocnych biegaczy?
Nie, to ty ich reaktywujesz. Ty i Aiden w sumie już zaczęliście. Te stare wygi to byli nocni biegacze, którzy usłyszeli mój komunikat i wrócili. Ale ty przebiłaś ich o stokroć. Dorosłaś.
Wal się!
Widzisz? Credo, skoro Hakon żyje, to znaczy, że nauczyłaś się wybaczać. Znalazłaś równowagę. O to właśnie chodzi w byciu nocnym biegaczem.
A co z tobą, Frank? Umiesz wybaczyć?
Nie masz za grosz wyczucia, Hakon.
Zazwyczaj, ale nie tym razem. Może ci się to przyda.
Skąd to wziąłeś?
Cały czas miałem to przy sobie, Frank. To jak to będzie, szefie?
No.
Skoro Lawan może ci wybaczyć, <laughs> to chyba nie mam wyjścia.
Nie jestem przekonany. Ale darowanemu koniowi...
Dobrze, ale teraz jest chwila Lawan, nie twoja. Więc zamknij się na moment. Słuchajcie! Pakujcie dupska na dach! To lepsze miejsce na ceremonię niż jebany bar.
O tak!
Dzisiaj rodzę się na nowo, by służyć sprawie większej niż ja.
Dzisiaj rodzę się na nowo, by służyć sprawie większej niż ja.
Będę mieczem, który siecze wrogów ludzkości.
Będę mieczem, który siecze wrogów ludzkości.
Będę tarczą, za którą ludzkość powstanie na nowo.
Będę tarczą, za którą ludzkość powstanie na nowo.
Będę światłem w ciemności.
Będę światłem w ciemności.
Oto moja ofiara.
Oto moja ofiara.
Moja przysięga nocnego biegacza.
Moja przysięga nocnego biegacza.
Będziesz ze mnie dumny.
Już jestem. Ta chwila wymaga uczczenia. Ludziska, z powrotem do baru! Aiden, doktorka, o której ci mówiłem, to Weronika Ryan. Mieszka w Old Villedor.
Żartujesz sobie?
Co?
Poznałem ją już jakiś czas temu.
Byliśmy znajomymi. Przychodziła do kantyny. Chyba udało mi się jej nie wkurzyć, kiedy chlałem na umór, bo zgodziła się pomóc.
Pogadamy, zanim pójdziesz?
Spoko.
Brzmi poważnie. Pogadamy później. Powodzenia.
No to czyli wiem, gdzie jest mniej więcej.
To gratulacje.
Veronika Laja.
Wybacz, że cię unikałam. Ja... Wiesz, jak to się mówi. Jeśli zaczynasz się o kogoś martwić, to znaczy, że pora odejść.
Tak. Pielgrzymi tak mawiają.
Żadne z nas nie musi się już martwić.
Jesteś oficjalnie nocnym biegaczem. I jak ci z tym?
Dziwnie. Przez długi czas był tylko Frank, a nocni biegacze żyli tylko w jego opowieściach. Teraz jesteśmy jak pierdolona rodzina. Nawet jebany Hakon. Dasz kurwa wiarę?
Pewnie ci dziwnie od powrotu Hakona.
Jeszcze jak. Tyle czasu chciałam go tylko zabić. Ale może... No wiesz, może nie zrobiłam tego, bo tak naprawdę nie chciałam. Może po prostu chciałam przestać cierpieć.
No a teraz cierpisz?
W sumie nie. To raczej jak swędzenie przy gojącej się ranie. Ale nie czuję bólu po raz pierwszy od... Sama już nie wiem od jak dawna.
Chyba powinienem na tym poprzestać.
Słuchaj, przykro mi, że cię zostawiłam. Po prostu...
W porządku, to nie była moja sprawa.
Była przeze mnie. Sama cię tam zabrałam. Może zrobiłam to celowo.
Celowo?
Ty sprawiłeś, że ja, Frank i to wszystko, to twoja sprawa. I zobacz, ile wszyscy zyskaliśmy. Może ja chciałam, żebyś wiedział, ale za bardzo bałam się powiedzieć ci o tym, więc...
Więc poszliśmy po buty.
<laughs> No tak, te jebane buty.
Dobrze ci w nich. Dobra, już czas na mnie.
Idziesz szukać siostry, tak? Czasem jej zazdroszczę.
Zazdrościsz? <laughs> Czego?
Że tak dużo dla kogoś znaczy. Przepraszam, kurwa, pierdolę od rzeczy.
Nie, nieprawda.
Zamknij się już. Dzięki.
Frank coś dla ciebie ma, Aiden. Ej. Lawan. Czekają na ciebie na dole.
Idę, Hakon. Kurwa. Idź robić swoje, Aiden. I powodzenia. Teraz ja też muszę robić swoje.
Im więcej się zmienia, tym bardziej wszystko jest takie samo, co młody? Frank znalazł doktorkę, której szukałeś. Weronikę Ryan.
No i wiem, gdzie jest Weronika.
Wygląda na to, że pracowała dla GRE. A myślałem, że wiem już wszystko o kobietach w tym mieście. Powinieneś ją znaleźć gdzieś w okolicy kościoła.
Ile mam?
Mam ci wiele do powiedzenia, Lawan.
Idziemy jeszcze.
Ejdę.
Widziałeś Lawan?
Na bank zostało jeszcze trochę alkoholu. Tak mi się wydaje.
Nie, słuchaj, szukam Lawan.
Przecież była z tobą. Na dachu.
Zostawiła mnie i zeszła tutaj.
Tutaj?
Tak, tutaj. Jezu, widziałeś ją czy nie?
Tak.
Widziałeś? Kiedy? Wyszła stąd?
Widziałem ją z tobą. Na dachu.
Tak, to już wiem. Tak, dobra. Nieważne, baw się dobrze.
<laughs> Ty też, Aiden.
No weź, gadaj. Ona wciąż widuje się z tym. Hakon.
Aiden, coś ty jej nagadał. Coś ty zrobił.
Zaraz, co? Jak to?
Była nieco... No powiedzmy, że nie była w nastroju do świętowania. Próbowałem pójść za nią, ale znasz ją, Aiden. Jak nie pozwoli, nigdy jej nie znajdziesz.
Oddaj mi zjeść.
Frank, widziałeś Lawan? Poszła sobie?
Ta, to było dziwne. Wydawała się wkurzona.
Mówiła coś? Dokąd poszła?
Nie, wybacz, nie wiem. Teraz jest nocnym biegaczem, wiesz, poważna sprawa.
Gdzie jest ten Lawan?
Nie ma jej tu. Pewnie poszła z powrotem do domu.
Ej, nie szukaj mnie, muszę pobyć sama, nie pytaj dlaczego, nie przestanę ci pomagać. Poszłabym dla ciebie do plamy piekła, ale nie mogę sobie znów pozwolić na tego typu słabość. Potrzebuję czasu.
Zrób to, co musisz, Lawan. Tylko wróć szybko.
Słyszałem wiadomość Franka do nocnych biegaczy w Radiu Wolnych Obywateli.
No to zdrowie za Lawan. Ło, jaka faza! Ło! Dobra, takim akcentem możemy skończyć. Co? To słyszymy się. No, z tyłu. Trzymajcie się, cześć.